W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy m.in. Trump zakpił z Polaków, jest ostra reakcja, ostra wymiana zdań na linii Ukraina-Węgry, tak jeszcze nie było. Potężny atak Rosji, pierwszy taki od miesięcy. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. W ostatnich dniach mocnym echem odbiły się słowa Donalda Trumpa na temat zagranicznych kontyngentów w Afganistanie, gdzie amerykański prezydent w zasadzie znieważył cały wysiłek swoich sojuszników.
We've never needed them.
Nigdy ich nie potrzebowaliśmy.
We have never really asked anything of them.
Nie prosiliśmy ich o nic.
You know, they'll say they sent some troops to Afghanistan or this or that.
Powiedzą, że wysłali jakieś oddziały do Afganistanu. Tak było.
And they did. They stayed a little back, a little off the front lines.
Pozostali nieco w tyle, trochę z dala od linii frontu.
But we've been very good to Europe and to many other countries.
Ale byliśmy bardzo dobrzy dla Europy i wielu innych krajów. Teraz pod moją administracją to się zaczęło, ponieważ mieliśmy bardzo udany pierwszy okres.
And now under my administration, that began because we had a very successful first term. That began then, but it has to be a two-way street.
Ale musi to być droga dwukierunkowa. To jednak wywołało bardzo ostrą reakcję, m.in. premiera Wielkiej Brytanii, której to wojska straciły w Afganistanie aż 457 żołnierzy, a sam Keir Starmer określił słowa Trumpa jako obraźliwe i przerażające.
Start by paying tribute to 457 of our armed services who lost their lives in Afghanistan.
Zacznijmy od oddania hołdu naszym 457 żołnierzom, którzy stracili życie w Afganistanie.
I will never forget their courage, their bravery, and the sacrifice that they made for their country.
Nigdy nie zapomnę ich odwagi, męstwa i poświęcenia, jakie ponieśli dla swojego kraju.
There are many also who were injured, some with life-changing injuries.
Wielu zostało rannych, niektórzy odnieśli obrażenia, które zmieniły ich życie.
And so I consider President Trump's remarks to be insulting and frankly appalling.
Dlatego uważam wypowiedź prezydenta Trumpa za obraźliwą i szczerze mówiąc przerażającą.
And I'm not surprised they've caused such hurt to the loved ones of those who were killed or injured, and in fact, across the
Nie dziwi mnie, że wywołały one tak wielki ból wśród bliskich osób, które zginęły lub zostały ranne. Także w całym kraju.
As well as politicians expressing a view, a lot of the relatives, some bereaved, others whose sons in particular suffered dreadful injuries.
Oprócz polityków wyrażających swoje opinie, jest wielu krewnych, którzy są pogrążeni w żałobie. Są synowie, którzy odnieśli straszne obrażenia.
One is Diane Durney, mother of a man called Ben Parkinson.
Jedną z nich jest Diane Arderney, matka mężczyzny,
Dreadful injuries.
który poniósł okropne obrażenia.
She has said that you need to be tougher with President Trump and demand an apology from him.
Powiedziała, że trzeba być bardziej stanowczym wobec prezydenta Trumpa i zażądać od niego przeprosin.
Will you call for an apology from the president?
Czy zażąda pan tego?
Well, I've made my position clear, and what I've said to Diane is if I had misspoken in that way or said those words, I would certainly apologise, and I'd apologise to her.
Jasno przedstawiłem swoje stanowisko. Powiedziałem, że gdybym wypowiedział się w ten sposób lub użył tych słów, z pewnością bym przeprosił. I przeprosiłbym ją.
This is becoming a bit of a habit now.
To staje się już pewnym nawykiem. Po raz trzeci lub czwarty w tym tygodniu musisz dystansować się od prezydenta Trumpa i krytykować go.
You're having to distance yourself and criticize the president about third or fourth time in this week. Are you getting a bit exasperated by some of the things President Trump says?
Czy niektóre jego wypowiedzi nie irytują pana?
We have a very close relationship with the US, and that is important for our security, for our defense and our intelligence.
Mamy bliskie stosunki z USA, co jest ważne dla naszego bezpieczeństwa, obrony i wywiadu. Bardzo ważne jest, abyśmy utrzymywali te stosunki.
And it's very important we maintain that relationship.
Na słowa Trumpa jednak już nie tak stanowczo zareagował prezydent Nawrocki, ponieważ jak wiadomo polscy żołnierze również ginęli w Afganistanie. Nie ma wątpliwości, że polscy żołnierze to bohaterowie, zasługują na szacunek i słowa podziękowania za ich służbę. W Afganistanie poległo 44 odważnych Polaków, 43 żołnierzy i cywil. Na zawsze zostaną w naszej pamięci, napisał prezydent, po czym głos zabrał premier Donald Tusk, który już jednak zwrócił się bezpośrednio do Donalda Trumpa. 22 grudnia w Ghazni w Afganistanie wziąłem udział w ceremonii pożegnania 5 poległych polskich żołnierzy. Towarzyszący mi wówczas amerykańscy oficerowie powiedzieli mi, że Ameryka nigdy nie zapomni o polskich bohaterach. Być może przypomną o tym prezydentowi Trumpowi, napisał premier. Tymczasem politykę Trumpa wobec Europy wytłumaczył wiceprezydent J.D. Vance, który twierdzi, że obecna administracja wcale nie ma do nas żadnego problemu.
It's one of the big things that people don't understand about this administration.
To jedna z najważniejszych rzeczy, których ludzie nie rozumieją w tej administracji.
They think that the president, or they think that I, they think Marco Rubio, that we hate Europe or have some problem with Europe.
Uważają, że prezydent lub ja, lub Marco Rubio nienawidzimy Europy lub mamy z nią jakiś problem.
We don't. We love Europe.
Nie mamy.
Why do we want Europe to control its borders?
Kochamy Europę.
Because we love European civilization.
Dlaczego chcemy, aby Europa kontrolowała swoje granice?
We want it to preserve itself.
Ponieważ ją kochamy.
Why do we care about economic growth?
Dlaczego zależy nam na wzroście gospodarczym?
Because they're one of our most important allies in the world.
Ponieważ są jednym z naszych kluczowych sojuszników.
We share a common civilizational heritage.
Łączy nas wspólne dziedzictwo.
You can't drive your economy off a cliff.
Nie można doprowadzić gospodarki do upadku.
Why do we care about NATO? Because we want Europe to be able to defend itself if, God forbid, they were invaded.
Chcemy, aby Europa była w stanie się bronić.
We actually love Europe.
Gdyby nie daj Boże doszło do inwazji.
We love Europe so much, we're actually demanding that they do what their own leadership refuses to do, which is look after themselves and be smarter.
Naprawdę kochamy Europę. Wymagamy od niej tego, czego jej przywódcy nie chcą zrobić, czyli dbania o siebie i mądrzejszego działania. Narrację nieco zmienił jednak kanclerz Niemiec Friedrich Merz, który to stwierdził nawet, że chętnie dołączy do Rady Pokoju stworzonej przez Trumpa, jednak wyraził wątpliwości co do struktur zarządzania nowej formuły.
Herr Fischer, vielleicht zunächst zu diesem Peace Board.
Najpierw może porozmawiajmy o Radzie Pokoju. Już kilka tygodni temu powiedziałem prezydentowi Trumpowi, że osobiście byłbym gotów dołączyć do tej rady.
Ich habe schon vor einigen Wochen Präsident Trump gesagt, dass ich auch persönlich bereit wäre, einem Peace Board beizutreten, wenn es denn ein Gremium ist, das so wie ursprünglich geplant den Friedensprozess in Gaza begleitet, auch jetzt in der zweiten Phase, die leider noch nicht begonnen hat, mit der Entwaffnung der Hamas.
Jeśli będzie to gremium, które zgodnie z pierwotnym planem będzie towarzyszyć procesowi pokojowemu w strefie Gazy. Również teraz, w drugiej fazie, która niestety jeszcze się nie rozpoczęła, od rozbrojenia Hamasu.
So wie der Peace Board jetzt aufgestellt ist, können wir allein die Governance-Strukturen ebenfalls aus verfassungsrechtlichen Gründen in Deutschland nicht akzeptieren.
W obecnym kształcie Rady Pokoju nie możemy zaakceptować samych struktur zarządzania, również ze względów konstytucyjnych w Niemczech. Ale oczywiście jesteśmy gotowi wypróbować również inne formy współpracy ze Stanami Zjednoczonymi.
Aber wir sind selbstverständlich bereit, auch andere Formen, neue Formen der Zusammenarbeit mit den Vereinigten Staaten von Amerika zu erproben, wenn es denn darum geht, neue Formate zu finden, die uns dem Frieden in verschiedenen Regionen dieser Welt näher bringen.
Jeśli chodzi o znalezienie nowych formatów, które przybliżą nas do pokoju w różnych regionach świata.
Und das will ich gar nicht beschränken, nur auf Gaza und den Mittleren Osten.
Nie chcę ograniczać się tylko do strefy Gazy i Bliskiego Wschodu.
Das kann selbstverständlich auch die Ukraine sein.
Może to oczywiście dotyczyć również Ukrainy.
Z kolei duży problem, ale do Węgier ma Ukraina, co bardzo dobitnie wyraził prezydent Wołodymyr Zełenski, który jeszcze w Davos stwierdził, że premier Viktor Orban zasługuje na policzek.
We all see that the forces trying to destroy Europe do not waste a single day.
Wszyscy widzimy, że siły próbujące zniszczyć Europę nie mają ani jednego wolnego dnia.
They operate freely, even operate inside Europe.
Działają swobodnie, nawet w samej Europie.
Every victor who lives off European money while trying to sell out European interests deserves a smack upside the head.
Każdy Wiktor, który rezygnuje z europejskich pieniędzy, próbując sprzedać europejskie interesy, zasługuje na policzek. Zełenskiemu odpowiedział jednak sam premier Węgier, który stwierdził, że w ciągu najbliższych 100 lat nie będzie na Węgrzech parlamentu, który zagłosowałby za przystąpieniem Ukrainy do Unii Europejskiej.
Hiszen ez a dokumentum, amiről beszéltem, az egyébként leírja, hogy 27-ben
Ten dokument, o którym mówiłem, opisuje, że Ukraina powinna przystąpić do Unii Europejskiej w 2027 roku.
csatlakozni kell Ukrajnának az Európai Unióhoz.
Nie jest więc mowa tylko o 800 czy 700 miliardach, ale także o terminie przystąpienia.
Tehát nem csak 800 milliárdról beszél, meg 700-ról, hanem beszél a csatlakozás időpontjáról.
Węgry są temu przeciwne.
És Magyarország ezt ellenzi.
Uważam, że w ciągu najbliższych 100 lat nie będzie na Węgrzech parlamentu, który opowie się po stronie Ukraińców, aby przystąpili do Unii Europejskiej.
Tehát szerintem a következő 100 évben nem lesz olyan parlament Magyarországon, amely az ukránok mellett szavazzon, hogy beüljenek az Európai Unióba.
Tymczasem prezydent Ukrainy kolejny raz ostrzegł Europę i mówił, że Rosja nieustannie się zbroi, dlatego na Zachodzie potrzebna jest co najmniej 3-milionowa armia.
Then in 2030, Russia will have army 2.5 million people.
W 2030 roku Rosja będzie miała armię liczącą 2-2,5 miliona żołnierzy.
They will have it.
Będziemy mieli zawieszenie broni albo nie.
We will have ceasefire or we will not have ceasefire. It will be a pause in this war, or God bless, it will be end of this war with really strong security guarantees.
Będzie to koniec tej wojny z naprawdę silnymi gwarancjami bezpieczeństwa. Nie wiemy jednak, czy Rosja nie powróci, czego potrzebuje, jakie są jej cele.
But we don't know if Russia will come back, what they need, what their goals.
Nikt tego nie wie.
Nobody knows. My suggestion, and I think about our families and our children, my suggestion to Europe that Russia will want to try who is strong in Europe.
Moja sugestia jest jedna. Myślę o naszych rodzinach i dzieciach. Sugeruję Europie, że Rosja będzie chciała sprawdzić, kto jest silny.
And my suggestion was to have a strong army, not less than 3 million people.
Moja sugestia była taka, aby mieć silną armię, liczącą nie mniej niż 3 miliony ludzi.
And 1 year, when a year ago, I said that we are ready to share all our technologies, what we have, with our parties.
Rok temu powiedziałem, że jesteśmy gotowi dzielić się wszystkimi naszymi technologiami, tym co mamy, z naszymi partnerami.
We don't have enough funding to make strong everybody.
Nie mamy wystarczających środków, aby uczynić wszystkich silnymi.
We don't have enough money to make us stronger.
Nie mamy wystarczających środków, aby sami stać się silniejszymi.
That's why what we need to put on the paper the idea of common big forces.
Dlatego musimy zapisać na papierze ideę wspólnych wielkich sił. Co więcej, Zełenski odniósł się też do słów Donalda Trumpa, który to mówił, że jest pewien, iż Putin chciałby zakończyć wojnę. Jednak jak można się domyślić, prezydent Ukrainy twierdzi inaczej.
No, I'm not sure that Putin wants to finish this war in such situation where he's and where his army, with losses and without goals he wanted to have at the very beginning of this war.
Czy uważasz, że Putin chce zakończyć wojnę w sytuacji, w której on i jego armia ponoszą straty i nie osiągnęli swoich celów, które chcieli osiągnąć na samym początku tej wojny?
He really doesn't want.
On naprawdę tego nie chce.
But their economy is really tight and their army is very tight.
Ale ich gospodarka jest też naprawdę wyczerpana. Ich armia jest bardzo zmęczona.
But also our army is also tired.
Ale tak samo jak nasza.
But we are honest and we speak about it.
Ale jesteśmy uczciwi i mówimy o tym.
We do our best what we can with our soldiers, and they do their best.
Robimy wszystko, co w naszej mocy, razem z naszymi żołnierzami.
But 35,000, as I said today, 35,000 dead Russian soldiers per month.
Dają z siebie wszystko. Tak jak powiedziałem dzisiaj, 35 tysięcy rosyjskich żołnierzy miesięcznie ginie.
And the number will increase.
Liczba ta będzie rosnąć.
And this is, I mean, big losses. It's up to them to continue the war or not.
To są moim zdaniem duże straty.
But we want to stop this war.
To od nich zależy, czy będą kontynuować wojnę, czy nie.
And that's why I think President Trump can, he really can, because he has dialogue with Putin.
My chcemy ją zakończyć. Dlatego uważam, że prezydent Trump może naprawdę to zrobić, ponieważ prowadzi dialog z Putinem.
Not everybody has dialogue, just even dialogue. He has dialogue with Putin on the same levels.
Nie każdy ma możliwość dialogu, nawet zwykłego.
I think America is much more stronger than Russia, and you can see the result of this war.
On z nim prowadzi dialog. Uważam, że Ameryka jest znacznie silniejsza od Rosji. Skutki tej wojny są widoczne.
That's why I think that American army is stronger than Russian army, because of our experience with the war, with defending ourselves.
Dlatego uważam, że armia amerykańska jest silniejsza od rosyjskiej, ze względu na nasze doświadczenie w wojnie i obronie własnego kraju. Słowa Zełenskiego mają też potwierdzenie w rzeczywistości, ponieważ wczoraj nad ranem byliśmy świadkami kolejnego potężnego ataku na Kijów, a szef łączności w dowództwie Sił Powietrznych Ukrainy Jurij Ihnat powiedział, że pierwszy raz od dłuższego czasu Rosjanie zaatakowali Kijów rakietami CH-22.
Залучено власне такі вже нетипові ракети, скажімо, не було таких ракет, як Х-22 у зведеннях доволі вже давно.
Wykorzystano w tym ataku nietypowe rakiety, takie jak CH-22. Nie było ich od dłuższego czasu.
Особливість саме цієї атаки в застосуванні саме цих ракет.
Cechą szczególną zastosowania właśnie tych rakiet jest to, że przeciwnik stosuje również drony uderzeniowe typu Shahed i inne typy w dużych ilościach.
Зараз я поясню, яка саме особливість, тому що противник застосовує ударні безпілотники типу шахед та інших типів у великій кількості, це ми вже знаємо традиційно.
Co już wiemy tradycyjnie, CH-101, który również obserwujemy w przestrzeni powietrznej przy każdym masowym uderzeniu.
Ракети Х-101, «Калібр» – це теж при кожному масованому ударі ми спостерігаємо в повітряному просторі. А от, власне, ракети Х-22, це, нагадаємо нашим глядачам, що це за ракети.
Jeśli chodzi o same rakiety CH-22, przypomnijmy naszym widzom, czym one są.
Це ракети, які фактично використовувалися проти авіаносних груп.
Są to rakiety, które faktycznie były używane przeciwko grupom lotniskowców.
Ну, їхнє основне призначення можуть нести і різний заряд, так, і, зокрема, і спеціальний, розуміємо, про що мова йде.
Ich głównym przeznaczeniem jest przenoszenie różnych ładunków, w tym specjalnych. Ich cechą charakterystyczną jest to, że masa bojowa tej rakiety wynosi 950 kg.
І особливість їх, що бойова маса цієї ракети становить 950 кг.
Niezależnie od tego, czy jest to rakieta CH-22 czy 32.
Чи ракета Х-22, чи ракета Х-32. Ну, таким чином, противник застосував по Києву сьогодні 12 таких ракет із літаків стратегічної авіації, які, як ви знаєте, напередодні була інформація про те, що противник перебазував стратегічні бомбардувальники Ту-22М3 з Далекого Сходу ближче до України.
W ten sposób przeciwnik uderzył dziś przeciwko Kijowowi. Było 12 takich samych rakiet z samolotów strategicznych, o których, jak wiecie, dzień wcześniej pojawiła się informacja, że przeciwnik przeniósł strategiczne bombowce Tu-22M3 z Dalekiego Wschodu bliżej Ukrainy.
Тобто там Шайковка, Оленья, аеродроми, які зазвичай застосовуються.
Te lotniska są wykorzystywane.
І сьогодні 12 таких ракет полетіло по столиці України.
Dzisiaj 12 takich rakiet poleciało w kierunku stolicy Ukrainy.
Це, ну, безпрецедентний взагалі випадок, тому що, ви пам'ятаєте, можливо, ще випадок у Дніпрі, коли цілий під'їзд цією ракетою знесло.
To bezprecedensowy przypadek, ponieważ, jak być może pamiętacie, w Dnieprze, kiedy cała klatka schodowa została zniszczona przez rakietę, była to tragiczna historia, było wiele ofiar, wśród nich dzieci.
Була така серйозна тоді історія, багато загиблих серед них було, багато дітей. І відтоді противник ці ракети став менше застосовувати десь по території саме України материковій, так, більше зосередився на ударах по півдню, тобто і нафтові платформи, і в районі острова Зміїний, і по півдню вони застосовувалися.
Od tego czasu przeciwnik zaczął rzadziej używać tych rakiet na terytorium Ukrainy i bardziej skoncentrował się na atakach na południu. To znaczy zarówno na drugiej platformie, jak i w okolicy wyspy Żmij. W sumie było 412 rakiet.
Загалом 412 ракет Х-22 або ж Х-32 було противником використано проти території, проти нашої держави, і із них до цього часу було збито лише 3.
Wróg użył ich przeciwko naszemu państwu. Do tej pory zestrzelono tylko 3 z nich.
Сьогодні ми маємо ще плюс 9, тобто наразі 12 ракет з тих 400 було знищено.
Dzisiaj było 9. Oznacza to, że obecnie zniszczono 12 pocisków z tych 400. Na fatalną sytuację za naszą wschodnią granicą zareagowała jednak Polska, ponieważ rzecznik rządu Adam Szłapka poinformował o wysyłce na Ukrainę sprzętu do ogrzewania.
Wszystkim w Polsce mróz daje się we znaki. Podobnie jest w Ukrainie, tylko że tam Rosja atakuje obiekty infrastruktury krytycznej i energetycznej, co skutkuje tym, że prawie 60% Kijowa, stolicy Ukrainy, pozostaje bez prądu. To oznacza m.in. brak dostępu do ogrzewania w tą mroźną zimę. Polska nie pozostaje obojętna. Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych uruchamia pomoc. Przekazaliśmy właśnie 379 generatorów prądu, 18 nagrzewnic, wszystko o wartości 7 milionów złotych. Pierwszy transport już dziś w drodze.
Wołodymyr Zełenski poinformował jednak, że w Abu Dhabi rozpoczynają się właśnie trójstronne negocjacje między Ukrainą, Rosją i Stanami Zjednoczonymi.
Шановні журналісти, щойно я провів консультації з переговорною групою України.
Szanowni dziennikarze, właśnie przeprowadziłem konsultacje z grupą negocjacyjną Ukrainy.
Перед початком переговорів ми обговорили питання, говорив з головою делегації з Рустемом Умєровим, на гучному була вся наша група, з усіма поспілкувалися, всі розуміють, що робити.
Przed rozpoczęciem negocjacji omówiliśmy kwestię, o której rozmawiałem z przewodniczącym delegacji Umerowem. Była cała nasza grupa, rozmawialiśmy ze wszystkimi. Wszyscy rozumieją, co należy robić.
Обговорили рамки розмови, тематику і бажаний результат.
Omówiłem ramy rozmowy, tematy i pożądany rezultat.
Обговорили також, що формати можуть бути різні, визначатися буде група прямо на місці, буде реагувати в процесі, ну, в залежності від того,
Omówiliśmy również, że formaty mogą być różne. Grupa będzie decydować na miejscu i reagować w trakcie procesu. W zależności od tego, jak będzie przebiegał dialog, ponieważ w takim formacie jest to pierwszy raz od dłuższego czasu.
який буде діалог. Що в такому форматі він перший раз за довгий, довгий період.
Będziemy w stałym kontakcie z zespołem.
Будемо в постійному контакті і з командою. Час від часу вони спілкуватися, я час від часу спілкуватися з вами, шановні журналісти.
Od czasu do czasu będą się ze mną komunikować. Ja czasami będę komunikował się z Państwem. A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.